Siema, tutaj Rybka i witam was w pack openingu za dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Obok mnie jest...
FutMan.
Tak, i... Przechodzimy do paczek. No. Przed nami pierwsza paczka za siedem i pół tysiąca. Lecimy z tym koksem. Pierwsza paczka. Pierwsza paczka. Green.
Uuu, kontuzja.
Druga paczka. I... U. A. Trzecia. Trzecia paczka. Jedziemy z tym koksem. Czech! Petr Cech. W trzeciej paczce. No, paczka się niewątpliwie zwróciła.
dwadzieścia pięć tysięcy i zejdzie.
dwadzieścia pięć tysięcy, ponad dwadzieścia pięć tysięcy paczka. Na, trzy paczki nawet się zwróciły. Trzy. Czwarta paczka przed nami. Czwarta. Azar. E, co ja mówię? Higuain. Olić. Piąta paczka. Piąta. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Słabe.
No spark. Są. Przed nami siódma paczka.
O, już poszło trochę.
Maicon. Ósma paczka. Jedziemy z tym koksem. Osiem paczek poza nami i czy teraz będzie coś dobrego? Uwaga! Ha.
Kole, kompletne gówno.
Dziewiąta paczka. Dziewięć. I daj mi kogoś dobrego! No niezbyt dobry. Dziesiąta paczka, dziesiąta i to jest już naprawdę znakomita liczba. Powinno coś wypaść w tej paczce. Ją teraz otworzymy. Koscielny! Jedziemy. Jedenasta paczka.
W jedenastej paczce Ben.
Ben Arfa.
Benzy.
Jedziemy, dwunasta paczka. Dos.
Domestos.
Dwunasta paczka i powinno coś wypaść. dwanaście. Czemu, czemu powinno wypaść coś z dwunastej? Sam nie wiem. Najlepiej jakby jakiś, nie wiem, dobry napastnik.
Skrzydłowy.
Inform.
A tu Downing.
Downy. Jedziemy, trzynasta paczka, ziomki. Trzynasta paczka, a w trzynastej paczce będzie...
<laughs>
Jedziemy kolejna paczkę. Która? Trzynasta? Czternasta?
Trzynasta.
Trzynasta na pewno? No tak, trzynasta.
Ta, trzynasta.
Jedziemy z trzynastą paczką. Znowu Higuain, może weźmiemy kogo innego. Alaba mi przyniósł szczęście, bo z Alaby wypadł mi Eden, ha Eden Hazard. Mamy Alabę, teraz Alaba przyniesie mi szczęście. Patrzcie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Fuck off.
A teraz otwieramy czternastą paczkę.
Dlaczego?
Kolejna paczka z numerem piętnaście. Powinna być szczęśliwa. Numer piętnaście. Czajcie to? Numer piętnaście. Da nam szesnasta paczka.
Yeah! Welbeck!
Siedemnasta paczka. Zobaczcie, ile, jak to szybko zleciało. A my tylko dwóch niezłych zawodników trafiliśmy. Dwóch. Na trzeciego nie trafiliśmy, no. Jedziemy osiemnastą paczkę. Osiemnasta paczka. Szczęsny.
Ale tak nie jest.
Dziewiętnasta paczka, już prawie zbliżamy się do dwudziestej.
Jajco.
Co nam przyniesie ta dziewiętnasta paczka? Dziewiętnasta. Dziewiętnasta. Sokratis.
Sokratis!
Bardzo fajnie by było, gdyby w jednej z paczek, na przykład tej dwudziestej, równa dwudziesta, trafił się jakiś zawodnik, który nam odda stracone pieniądze na ten pack opening.
Albo przynajmniej jakiś info.
Eto'o. Dwudziesta pierwsza paczka. Na waszych ekranach dwudziesta pierwsza paczka. Paleta. Tim Howard może przyniesie nam coś dobrego.
Mekse. Mamy tytonia!
Makipa. Trzy, cztery. Messi. Messi.
Lampart.
Lampard. Zostało nam jakieś jedenaście paczek do końca, łącznie z tymi wszystkimi pikselami. To jest trochę ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Ale czas na Illuminati Pack.
Smoke weed every day.
Bystro.
Aż głowa boli.
Jedziemy. Kolejna paczka. Higuain. Higuain. Tak się poświęciłem, żeby nagrać ten pack opening. Jedziemy. Która to już paczka? Się pomyliłem w liczeniu. Dobra, któraś tam paczka. Chyba dwudziesta piąta.
Gdzie?
Jedziemy z tym koksem. Uff.
Teraz ja otwieram.
FutMan otwiera
Hmm.
paczkę. siedem i pół koła. No czemu pomijasz? I tak było widać. Ty nie masz pomijać. Kolejna paczka. Może teraz coś wypadnie. Coś ciekawego. Lala. Coś ciekawego. Lala. Rondo. Kolejna paczka przed nami. Julio Cesar. Jedziemy kolejną paczkę. Casilla. Myślałem, że Casillas już.
Ja też.
<laughs> Czas na Alabę. I Alaba da nam. Czekam, tak długo czekam, aż jakiś zawodnik powyżej osiemdziesięciu pięciu overalla dropnie. Kucka. Coś dobrego.
Taki inform na koniec, nie? A tu Adrian.
Ale po co? Po co inform? Przed nami ostatnia paczka Alaba, do, któremu ufam zresztą. On nie rzadko co za, znaczy zawodzi, no ale z niego wypadł mi Eden Hazard. Tak się cieszyłem.
I gówno. Dobra. Dzięki za oglądanie. Dzięki, że oglądaliście ten pack opening. Ja się z wami żegnam. Paczki otwierał Rybka.
FutMan.